Pan Stanisław Tyrybon, prezes Wadowickiego Oddziału Związku Inwalidów Wojennych R P, jest autorem wyjątkowego dzieła, Księgi Pamiątkowej upamiętniającej stuletnią działalność tego związku. Księga Pamiątkowa to jedyny dokument, który mówi o ludziach, którzy tworzyli historię państwowości polskiej. Pięknie oprawioną i zredagowaną księgę pan Stanisław Tyrybon podarował staroście wadowickiemu panu Eugeniuszowi Kurdasowi.
No i tak żem sobie postanowił, że trzeba iść w świat i pozostawić po sobie ślad. I tutaj, <laughs> ta, żeby wiedzieli, że taka, taka organizacja tutaj była, bo wszystko przeminie, a pamiętnik nie przeminie.
Tak, dla potomnych, dla potomnych. <laughs>
<laughs> Zostanie na dłuższy czas. No i tak postanowiłem ją wręczyć dla starosty. To jest tutaj dla burmistrza i dla Kroniki Beskidzkiej. To jest pan Szpila, bo on się przez długie lata interesował. Żeby to potem zostało w Wadowicach.
Ja w imieniu władz powiatu wadowickiego, zarządu powiatu wadowickiego, Rady Powiatu Wadowickiego bardzo panu dziękuję za tą książkę, która upamiętniła stuletnią działalność Związku Inwalidów Wojennych wojsk i Wojskowych Rzeczpospolitej Polskiej.
Tak.
Bardzo dziękuję i gratuluję panu i wszystkim, którzy panu pomagali w upamiętnieniu tej historii.
Dziękuję. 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 No, w zasadzie, w zasadzie to ci, co brali udział, to ja od razu tak robiłem, żeby, żeby zdjęcia były, nie?
Tak, to jest wszystko tu upamiętnione.
No i, i wszyscy, co, co brali udział, to są w tym pamiętniku wymienieni, tak, tak.
Wymienieni.
Warto w tym miejscu zaznaczyć, że pan Stanisław Tyrybon za swoją bezinteresowną pracę, między innymi na rzecz dokumentowania nieznanych do tej pory faktów historycznych, otrzymał z rąk prezesa Związku Inwalidów Wojennych R P pana Wojciecha Olenderka krzyż z okazji jubileuszu stulecia Związku Inwalidów Wojennych R P. Takim samym odznaczeniem uhonorowano również popularyzatora historii regionu, redaktora Bogdana Szpilę, dziennikarza Małopolskiej Kroniki Beskidzkiej.
Dziesięć egzemplarzy zostało wykonanych tej publikacji?
Nie, to tych było sześć, ale, ale tych egzemplarzy to chyba trzydzieści.
I wcześniejsi jeszcze, bo to
No,
Wcześniejszy.
ciągle.
Rozbudowywane.
Stale, stale dokładam.
Dokładane było co roku, co pan tam...
<laughs> Tak, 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 tak. No i, i zawsze myślałem, że to ostatni, a to guzik ostatni. <laughs>
Księga zawiera ponad pięćset nazwisk. Trudno ich szukać na innych kartach historii. Dlatego dzieło to, przechowywane w archiwach starostwa, będzie znakomitym źródłem do różnego rodzaju badań nad lokalną historią na przestrzeni ostatnich stu lat.
To dziękujemy. Zaraz. Proszę usiąść teraz.